Ta, Scooby przejmuje streamek, a Torbiel przejmuje moje oko. Pytałem Rymka, czy gra, to on chyba bardziej chce grać w Elden Ringa, więc no chyba nie. Tak, dwie gierki do Mastera mam obecnie. Które trochę gorzej widzę przez tą gradówkę. To jest trochę tak, jakbym swój nos widział, nie? Ale... Norm. Tak, tatuaż też będę w okularach robił. No mam trzecie oko, no, oko Saurona. Niekomfortowo się będę czuł, więc po prostu będę w oksach siedział. Widać Gerberka w odbiciu okularów? Ty, kurwa, oczywiście. <laughs> Siema. A ja w gaciach, kurwa. <laughs> Dobra. Zabieram Skubiemu okulary. Jest tylko parę zakładów, która zajmuje się usuwaniem tego. Ogólnie do większości, jak dzwoniłem, to powiedzieli, że lepiej jak to samo po prostu zniknie, że są domowe sposoby i rzadko ktoś przychodzi na usunięcie tego chirurgicznie. Ewentualnie antybiotyki jakieś, maści. No ale wiadomo, jak kupię sobie, pójdę maść kupić czy coś, to to nie zniknie mi w parę dni od razu, więc do spotkania i tak już nic nie zrobię. Więc whatever, nie? Już zadzwoniłem, nie wiem, do 12 myślę. Do okulistów, dermatologów. Które botezowe ogarniesz na chatę? Wszystkie. Tak, ja już dzisiaj rozmawiałem z tatuażystką. Jak wstałem. Powiedziałem, co lubię, co mi się podoba. Będę miał motyw związany z szachami, z wodą, falą. Może trochę kolorków będzie. I będzie taka obręcz realistyczna z wody na ręce. To jakbym miał obręcz po prostu, nie? To jest będzie tatuaż. Coś takiego. Wiecie co? Zapomniałem, że te fiutki nie przedłużają tego. No wiecie, o co mi chodzi. Bo jak nie ma minionów, to R ma dużo więcej armora, MR-a i wszystkiego. A te fiutki tego nie przedłużyły. Dobra.
Odzyskaliśmy to, co straciliśmy. Mogę wam pokazać tatuaż, który mi się spodobał i na którym może się trochę wzorować tatuażystka. To oczywiście tak tatuaż nie będzie wyglądał. Jak tutaj jest takie, nie wiem jakby to powiedzieć, takie tło, to będę właśnie miał takie tło wokół całej dłoni. Będzie jakaś fala w różnych kolorach i szachy gdzieś. No ten tatuaż mi się podobał. W takim stylu będzie. To znaczy na przedramieniu, bo mi się podoba ta taka otoczka. Nie wiem, czy to widzicie tutaj, nie? To. I będę miał taką otoczkę wokół, jak taka... Wokół całej dłoni, nie? To znaczy ręki. I do tego będzie jakaś woda, szachy, trochę kolorków. To jest na razie jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Co ma wspólnego woda i szachy? Nie wiem, ale bardzo lubię wodę. Bardzo mi się podobają w tatuażach woda, nie wiem, koralowce, kosmos, żółwie, takie rzeczy. Tatuaż kolki. <laughs> A! Skąd ona ma shielda? Da, szybkie FF15, report Sona i go next.
An ally has been slain. Enemy killing spree. An ally has been slain.
Nie wiem, po Sona gra w tą grę, nie? Serio. Nie wiem, co jest z tymi ludźmi nie tak. Sona zaczęła rany downać grę. Pomimo, że Hwei zrobił na bocie tripla. Ja nie wiem. Powiedzcie, co chcecie. Możecie powiedzieć, że jestem spelem. Ale to mi się podoba. Takie coś. Coś takiego. Na ręce. Mega mi się to podoba. Na łydce już nie? A nie, to jest to samo. Jeszcze do tego trzeba dołożyć szachy gdzieś wcisnąć, nie? Ale to tatuażystka coś wymyśli. No, to jest tatuaż. Ważne, że mi się ma podobać, nie? Wiadomo. Ty, może na tych falach damy surfującego osła na desce. A to jest zbyt pomysł, żeby coś takiego dać. A może osioł na desce. <laughs> Surfuje se. Kill angle teraz? Jak on zjebie?
You have slain
Nice, First Blood King, my name is randombruce. Uuu. Nemsko mówiła, że ma na mnie ochotę. No nic dziwnego. Pytanie, kto nie ma.
Page.
No Andrea będzie mnie pamiętać chyba.
Has been slain.
Nazwała mnie Pokemonem. Że niezłych Pokemonów ma ten Bartek. Pies na tej Vayne. Gówno zostaniecie ze mnie na tym topie. Ani jednego killa. No co, dwa egzekucje. Nie ma to totalnie znaczenia w gameplayu. No ja tak z pani dostali. Nie ma kamerki, bo jestem spuchlak na oku. Jeszcze napiszę jej top gap. Ich team jak chce zreportować Vayne, piszą, że jest toksyczna. A ja chętnie wysłucham prośb enemy drużynki, abym nie chciał mieć takiej Vayne w drużynie. Inting. Very, very toxic and inting also very bad. <laughs> Nawet mi jej nie szkoda, chłop gra Vayne na topie. Ani trochę mi jej nie szkoda. No jak wygram nexta, to jest master. No, skarowali mnie.
Victory!
<clears throat> Całe życie kierowany do mastera. Nie no, tak czy siak całkowicie zasłużony ten master Imo. A Teemo. Captain Teemo on duty! Captain Teemo! Teemo, Teemo! No ale Teemo to jest top laner i nie ma, no nie jest tak cancer jak Vayne. No ni. No, będę na streamie Bartka będę super wykorzystany. Zobaczę trzy ładne dziewczyny, dostanę darmowy tatuaż i donate goal jeszcze fajny. Jak mam być tak wykorzystany, to proszę, wykorzystujcie mnie codziennie.
Your turret has been
Easy. Lucky to giereczka.
Ja widzę, ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za streama. Ja idę się szukać do dentysty, to znaczy do tego, do fryzjera. No i jak coś, to możemy się u Bartka dzisiaj spotkać jeszcze na coachingu z szachów. Przypominam, jutro IRL w Krakowie z Bartkiem, z ekipą, z robienia tatuażu i tak dalej, więc zapraszam. I do zobaczyska do potem.